No nie wiem, no nie wiem. Witamy mistrza świata Szymona Ładę. Dzień dobry, cześć.
Witam, cześć.
No przyjechałem specjalnie, żeby zobaczyć, no musiałem chociaż poczuć tą chwilę, gdzie będę no, mógł zaobserwować to, co się dzisiaj będzie działo, a będzie się działo wiele. No kategoria jest niesamowicie obsadzona. W końcu mamy taką ciężką kulturystykę, powrót dziesięciu chłopa, dziesięciu mocnych chłopa.
Podobno tak, jest to no, chyba jedne z lepszych, lepiej obsadzonych zawodów no, w ciągu ostatnich kilku lat podobno. I nawet jest więcej zawodników w tej ciężkiej niż w tej kategorii niższej, o dziwo, także fajnie.
Tak, powiem ci, że ostatnio, tak jak mówisz, to jest bardzo rzadko zauważalne, żeby w sto dwa było mniej niż w Open. Szymek, co cię w ogóle nakłoniło do powrotu?
Znaczy o powrocie już myślałem od dłuższego czasu, tą formę sobie e, gdzieś tam bardzo powoli zaczynałem robić dopiero, więc ten start to jest tak no, totalnie, totalnie zbiegł. Ja jeszcze normalnie trenowałem przedwczoraj, zresztą cały tydzień taki normalnie treningowego. Są pierwsze zawody, gdzie nie miałem żadnego e, peak weeku totalnie. E, no traktuję to zadaniowo, trzeba zaliczyć zawody regionalne, żeby później móc e, dalej o kartę pro, to już wtedy można w dowolnym miejscu, więc no, trzeba po prostu wystartować. E, wiadomo, nie jest to szczytowa forma, ale myślę, że taka, żeby no, nie raziło w oczy, tym bardziej jak się wraca po no, dłuższej przerwie, no to trzeba gdzieś tam e, się pokazać jak najlepiej. E, no ale tak jak mówię, traktuję to stricte zadaniowo, trzeba to trzeba. Takie jest, takie są zasady. E, no i co, wyjdę też przy okazji, będę mógł przetestować parę rzeczy, bo to są takie no, idealne e, zawody właśnie, żebym mógł sobie gdzieś tam posprawdzać, też zobaczyć, jak moje ciało reaguje po takiej przerwie, wyjść na scenie, popozować, zobaczyć, jak się czuję. No a tutaj też są trochę, e, troszkę się to różni niż, niż w I F B B, e, te zasady, ale to już wszystko tak pokrótce miałem wytłumaczone. No więc powiedzmy takiego złapię trochę doświadczenia, ale czuję się jak debiutant.
To jest ciekawe, mogłeś wyjść w debiutantach. <laughs> Dlaczego tego nie zrobiłeś?
Podobno mogłem, e, więc szczerze mówiąc nie wiedziałem właśnie na początku, jaką mam kategorię wybrać, bo to się to tutaj troszkę różni, teoretycznie mógłbym w debiutantach, no ale wiadomo, jakby tutaj no, nie ma większego znaczenia, najważniejsza jest dla mnie ta, ta kategoria y, Open, no i tutaj też się zapisałem w czwartek.
Właśnie, Open. Wiele osób zada pytanie, no to jaka waga, no bo zawsze to było to około stu czterech, stu pięciu, prawda, mniej więcej.
Nie, no tyle na zawodach to nie ważyłem, raczej to było bliżej, bliżej sto, sto dwa gdzieś tak.
Nie miałeś sto cztery? Wyglądałeś sto dziesięć także.
Ważne jest to właśnie na ile wyglądać. Wczoraj miałem sto sześć wagę, Więc no, jak na mnie dosyć wysoka, bo ja w szczycie masy mam sto dziesięć, e, także nawet gdzieś tam ta waga zaczęła mi do góry rosnąć, bo jak się przygotowuję, to ja z reguły podbijam te kalorie, więc tak najlepiej mi to wychodzi, że rosnę bardziej jak jestem na redukcji niż jak na masie.
No tak.
No na masie jest, trzeba naprawdę przejadać dużo, dużo kalorii, ja dużo przejadam na redukcji, więc na masie musiałbym jeszcze więcej przejadać.
Co można od ciebie wyczuć, to taki bardzo, bardzo duży spokój w głosie. Nie masz czegoś takiego, jakiegoś poddenerwowania, jakiegoś w stylu wyjścia na wariata, że muszę to zrobić, a właśnie tak jak mówisz, no to są zawody, które chcesz się oczywiście pokazać z jak najlepszej strony, ale to sam oceniasz jako chyba nieszczytowa jeszcze forma, na którą cię stać.
No, no dokładnie, no wiesz, no nie mam się czym stresować. To są zawody teoretycznie, e, nie jest to wysoka ranga zawodów, ale paradoksalnie bardzo ważne zawody. E, więc no, chłopaki są w dobrych formach. E, ja na siebie i tak zawsze bardzo krytycznie patrzę, e, więc dla mnie to jest takie też sprawdzenie się, wyczucie, e, jak to będzie właśnie, no bo w sumie jakby nie było, jest to, jest to debiut w innej federacji, e, więc też się będę mógł tutaj obyć ze sceną e, i to na pewno będzie doświadczenie też na, na, za, za kilka tygodni, no bo docelowo chcę gdzieś w połowie, w połowie lipca mieć tą formę e, i sobie ją teraz budować.
Nie czujesz żadnej presji, no bo czy nakładasz na siebie większą presję, czy odczuwasz większą presję od nas kibiców?
No bardziej chyba, wiesz, od kibiców, bo ludzie się przyzwyczaili, że wychodzę na zawody i, i wygrywam, a tutaj totalnie, no wiesz, jakby nie, nie nastawiam się na, na żadne miejsce, że muszę wygrać, muszę wyjść na tych zawodach, wygrać nie muszę, jak będę miał dobre miejsce, to będzie super, ale najważniejsze jest, żeby się sprawdzić, zobaczyć pozowanie, wytrzymać na tej scenie, bo jednak wiadomo, trochę czasu trochę nie byłem, więc no też powiem szczerze, że tego pozowania dużo nie robiłem tych sesji, no bo stwierdziłem faktycznie, że w czwartek startuję, zapisałem dopiero w czwartek, więc trzy dni.
Nie było kiedy też. No tak, rozmawialiśmy i mówię do ciebie właśnie, że Szymon, ty musisz zrobić te regionalsy, jeżeli chcesz wyjść. Tak naprawdę to była moja taktyka, żeby na jesień nie wychodził.
No, na jesień też mógłbym teoretycznie, ale e, tak zaczął już mi się fajnie tak trenować, zacząłem się wkręcać i taki miałem plan, żeby na pewno gdzieś tam w okolicach mm, lata tą formę szczytową mieć, więc i tak musiałbym jakieś zawody wcześniej, a że to są jakby ostatnie zawody regionalne e, w tym no, takim pierwszym półroczu, no bo następne są dopiero, dopiero we wrześniu, e, a chciałem gdzieś to mieć troszkę wcześniej, te, tego czasu później mieć e, nieco więcej na docelowe zawody.
I powiedz mi tak na sam koniec, czy potem będziesz czekał z Pro Qualifierem, w sensie to już kartę Pro, czy wychodzisz w Polsce, czy jeszcze tego nie planowałeś za bardzo? I czy Krizo musi znowu troszeczkę zacząć się bać?
Nie wiem, przecież on jest tak wielki, że
Jest olbrzymi.
Więc w ogóle się na tym nie skupiam, no, no tam jest w ogóle obsada taka, więc dla mnie najważniejsze jest teraz wystartować, zrobić tą kartę pro, a później oczywiście też gdzieś w zawodach pro wystartować. A w jakiej kategorii, no to już po prostu tam, gdzie będę się dobrze czuł, jak będę wyglądał, jak ten progres będzie, będzie przebiegał, ale no nie nastawiam się, no to jest wiadomo już, to jest garstka chłopaków z całego świata, no, że wyglądają tak fenomenalnie, że wystąpić na, na zawodach w takiej obsadzie to już jest naprawdę, wiesz, fajnie.
Będzie na pewno bardzo ciekawie i oczekujemy już sceny, a Szymonowi nie zajmujemy więcej czasu. Śledźcie jego social media, bo będzie się działo. Mam nadzieję, że w końcu znów zobaczymy, bo mamy teraz coraz więcej szans na Olimpię, jeżeli chodzi o kulturystykę. Mamy Krystiana, mamy ciebie, mamy wielu aspirujących zawodników, którzy będą na pewno do tego dążyli.
No to prawda, także kulturystyka polska ma się, myślę, całkiem dobrze, dlatego też yy, mam większą motywację, patrząc na chłopaków, jak startują. Yy, także dzisiaj zrzucimy trochę rdzy, popozujemy.
<laughs> Trochę rdzy.
E, I tak traktuję to też zabawowo, bo no, cieszę się, że, że będę mógł stanąć na scenie. E, wiadomo, jest ta rywalizacja, ale e, ja nie idę na wojnę, tylko idę się, wiesz, pobawić trochę i pomacieszyć też.
To jest właśnie fajne. Kiedyś mieliśmy tutaj takiego wojownika, co stał tutaj i mówił, że wiesz, ja do niego podchodzę, że przybiłem piątkę, siema, siema. Ja mówię, jak tam samopoczucie, co, idziemy sobie się pobawić. On mówi, I'm going to war, bro. Takim głosem Kratosa dosłownie. No i wojownik zajął dziewiąte miejsce na dziesięciu.
Poległ, ale poległ w walce.
Ale, ale poległ w walce. <laughs> Dzięki bardzo.